Ewa Chodakowska oddala fortunę na Orkiestrę Swiatecznej Pomocy więcej niż Lewandowska? Nie od dziś panuje przekonanie, że Anna Lewandowska i Ewa Chodakowska to dwie największe rywalki na polskiej scenie fitness. Slynne trenerki jak co roku wlaczyli się w działanie Wielkiej Orkiestry Swiatecznej Pomocy. Anna Lewandowska tryskala szczęściem, gdy okazało się, że wystawione przez nią na aukcji W O S P miejsce na obozie sportowym osiągnęło zawrotna kwotę. Okazuje się, że Ewa Chodakowska nie została w tyle. Wszystko wskazuje na to, że dala od siebie jeszcze więcej. Aukcja Wielkiej Orkiestry Swiatecznej Pomocy, w której Anna Lewandowska wystawiła miejsce na swoim obozie sportowym w Dojo Stara Wieś, pobila rekordy popularności. Jej zwycięzca zapłacił za treningi i udział w obozie Ani Lewandowskiej ponad sto trzydzieści tysięcy złotych. To gigantyczna kwota. A Lewandowska nie kryła wzruszenia. Nie wiadomo, czy i ewentualnie ile przelala na W O S P z własnego konta. Taka informacja podzieliła się za to jej konkurentka Ewa Chodakowska. Cała kwota zebrana na Wielką Orkiestrę Swiatecznej Pomocy, według informacji wszystkich sztabów, w poniedziałek trzydziestego stycznia wynosiła sto pięćdziesiąt cztery miliony sześćset sześć tysięcy siedemset sześćdziesiąt cztery złotych. Do tej sumy znacznie przyłożyła się sama Ewa Chodakowska. Na swoim Instagramie trenerka fitness napisała, ile przelala na konto W O S P gram i ja. Przylaczam się trzeci rok z rzędu, ze wszystkimi moimi platformami. Już na ten moment przekazuję w twoim imieniu kwotę dwieście tysięcy złotych. Ba! Wierzę, że ta kwota urosnie jeszcze do końca dzisiejszego dnia, pochwaliła się Ewa Chodakowska. To gigantyczna suma, ale to nie wszystko. Chodakowska wystawiła na aukcjach Allegro udział w tygodniu metamorfozy pod jej okiem. Jej aukcja nie osiągnęła aż takiej kwoty jak aukcja Lewandowskiej. Jeszcze się nie zakończyła. Ale na razie osiągnęła dwadzieścia tysięcy trzysta złotych. Anna Lewandowska w modnej knajpie z przystojniakiem. Wiemy, kim jest. W O S P dwa tysiące dwadzieścia trzy. Ile udało się zebrać? Podano wstępny wynik. Anna Lewandowska udzieliła osobistego wywiadu. Wróciła do bolesnych wspomnień. Moje życie było walka.